Dobra, zacząłem, Jezu, dobra.
Słyszę.
Zacząłem! Boże.
Dobra, no, dobra.
Siema widzowie, dzisiaj wbijamy se Unreala, kurna mać. Se wbijamy Unreala.
Siema.
Z Unreala wbijamy. Dzisiaj, widzowie. Kaperox już ma czempiona. Ja, ja mam na razie jeszcze elitę. dziewięćdziesiąt sześć procent chyba.
Dwie minuty temu wbiłam.
No rel, chyba dwie sekundy nawet. I widzowie, dzisiaj będzie odcinek, jak próbujemy wbić Unreala. Może jak dzisiaj nam się uda, to, to już będzie koniec serii, a jak nie, to jeszcze będziemy yy, nagrywać. Aż nie dobijemy Unreala.
Widzowie, yy, pierwszy odcinek na moim kanale wbija szóstego szóstego lute, listopada. Dobrze?
Ta.
szóstego listopada komputer będę miał, znaczy piątego i kurde, wbijamy Unreala w następnym sezonie i ten. No i tyle, zapraszamy do odcinka Belio.
Morel. <laughs> Dobra, gdzie lecimy? Dobra, dawaj tu, lecimy się pocić.
<coughs>
Kurna.
Ej, za bardzo wysiądło. Ej, daj na początek Sigma.
Dobra, lecimy na posąg Sigma.
<coughs>
Sigma, Sigma, I'm the wall. A posąg Sigma jest tam tak w ogóle.
Gdzie to było?
Dobra, tam jest. Ale lecimy tu już, dobra, nie tutaj.
Ja pier, ja poleciałam tu.
Dobra, trudno.
Dobra, dawaj na to. Tam typ.
Ale tam typ gdzieś poleciał. Nie no, jak tutaj pompa nie wyleci.
Wiem, widziałam go.
Dobra, digielek, no ale dobra, nieźle.
Y, y, widzowie, napiszcie w komentarzu, jaką macie rangę na reaktywację.
I wybiorę może osobę z komentarzy, z którą zagramy. Jeżeli chcecie oczywiście, nie zmuszamy do tego. My do tego nigdy nie będziemy zmuszać.
Ej, zacina cię trochę, jakby coś.
Ten kto... Wiem.
Przerywa cię.
Wiem, bo jak nagrywam, to tak jest, nie?
Ej, halo!
Halo!
Ante! Ante!
Halo!
Halo.
Halo! Dobra, gadamy na for... Na for...
Przerywa cię trochę.
Kurna, wywaliłem się dobra. Na Fortnite gadam. Dobra, widzowie, sorry, lekka przerwa w dostawie prądu, znaczy nie przerwa w dostawie prądu, tylko lag. Lag. O kurde. O kurde. O kurde.
Typa.
Mam typa. Miałem, w sumie miałem.
Ja idę i dojechać.
Masz jakieś hity dla mnie? Ale gówno.
Dobra, spierniczam stąd!
No to uciekaj!
Nie no, wybiło mnie ekstremalnie, nie?
<laughs>
Najlepsze wybicie roku.
O kurde, jestem w dupie. Typ mnie wali.
W ogóle widzowie, w Wigilię może nagramy odcinek.
No.
Rano oczywiście.
Może rano, może, może.
Może. <laughs> No, Fortnite Wigilia. Tak będzie.
No rel. Fortnite Wigilia.
Fortnite Wigilia, no. Fortnite Wigilia. Tu są typy. Dawaj ich! Dawaj!
Dawaj, lec.
Dziękuję.
Brat to ja. Coś mu się dzieje. Chyba depresję ma.
Ej, czemu on nic nie miał?
A, bo on pewnie wyszedł do lobby.
O.
Albo mu mama...
Ej!
Zaka... Albo mu mama wbiła do pokoju, powiedziała, że <laughs> nie możesz już grać.
Skąd ja dostałam? <laughs> Chcesz minisy?
No ja mam.
Ja mam, ja mam.
Dobra. Dobra, no to co, trzeba się pocić.
No, e.
W ogóle widzowie, patrzcie, co się dzieje z moją klawiaturą. X D. Dacie mi na to jakieś lekarstwo.
To są typy. Dobra, chodź gdzieś indziej.
Amo do pompy masz i do spamera, bo ja ogólnie mam... Nic nie mam tak w ogóle. Dobra. Dzięki.
O, daj poduszki, please.
Kurde, co? Masz.
Dobra, rzuć, rzuć, rzuć. Dobra, rzucę.
Masz.
Chodź.
Dawaj na zrzuta, na zrzuta.
Ej, what the fuck?
Co jest? What the fuck? X D.
Tam są typy na zrzucie.
Ja lecę tutaj na skrzynię.
Gdzie był zrzut?
Nie wiem, choć się domyślam.
Jak dostanę je... Pa, yy, typ, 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 typy, pomóż!
Lecę, lecę. Sta mam poduszki, lecę do ciebie, bo mam poduszki. Widzę ich.
czterdzieści trzy.
Dead pewnie zaraz. To o pięćdziesiąt jeden.
Jak? On ma tak... Dobra, uciekaj, uciekaj.
Nie, przeżyję. Uciekam.
I, ale kurwa.
Nie przeklinaj, nie wolno przeklinać. Dobra, łatwo. To się zrezowało.
Ja pier... Dobra, ja lecę na pociąg Sigmy.
To leć.
Kolejny. Będę lutować Sigmę.
Ja lecę... Ja lecę full, ja lecę full tilted. Ja lecę full tilted.
Gówno.
Typ na mnie.
Gówno. Jezu, jakie gówno ja dos...
piętnaście dostał, pomóż.
Ja... Nie, dobra. Idź, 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 idź.
Dostaję, dostaję, pomóż. Pomóż.
Mam typa, mam typa. Tak! Ja pierdolę.
Pomóż, on ma, on, on ma spamera, jestem w dupie.
Ja pierdolę zrobiłem.
Jestem dead. Jestem dead. Jestem dead. Nie, nie jestem tylko.
Dead.
Dobrze.
Daj, daj mi, daj mi pompę, pompę mi daj. Ja pier, coś ty zrobił, człowieku.
Chodź tu!
Lec, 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 nie przejmuj się.
Na luzie, na luzie.
Lec, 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 lec.
Uleczyłem. Został sto czterdzieści jeden. Do, ale on ma zero. Jak ktoś... Uciekaj, uciekaj! Ja się rezuję. <laughs> Rodzę się, ja się rodzę. X D. Ja się rodzę. Lecz się, lecz się. Na
Ja pier, co tu się działo?
Dobra, jest top ile? Jest top dziewięć. dziewięć składów jeszcze. To na luzie, na luzie, na luzie.
Jest to, to osiemnaście.
No ale jest dziewięć, osiem, dziewięć składów jest, no, jest dziewięć składów. Ej, dostaję w locie, jestem dead w locie. Dostaję, dostaję, jestem dead, jestem dead, jestem dead.
Mam rakietnica. Ja pier, ole.
Nie przeklinaj, bo to będą dzieci oglądać.
Przepraszam, widzowie.
To są dzieci! A nie, to są widzowie, no raz. Przepraszam.
A ty co ty mówisz?
No nie wiem, X D.
To nie obrażaj widzowów.
Widzowów, nie obrażaj widzowów. Widzów się mówi jak coś.
Widzowów. Nie obrażaj widzowów.
Widowni, nie będę obrażał widowni. A na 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 na.
Co jest?
Typ wali tyły. Kurna, skąd? To jest ten sam! Ja go za, za, zakład, że ja go zabiję z tego. Ej, typ, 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 bok, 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 bok. Tutaj uważaj. sto trzydzieści jeden, krak. dziewięćdziesiąt trzy white, dziewięćdziesiąt trzy white. Dojazd, dojazd, dojazd. Dobrze, dobrze.
Ała, jak dostałam, nie mam nic.
No on ma zero! On ma white'a. Dobra, nic się nie dzieje.
Dobra. Aaa!
Wstawaj, nie udawaj. Jak coś widzowie, to jak wbiję sobie czempiona, to kończymy odcinek. I później nagrywamy, jak wbijamy sobie Unreala.
Dead.
Typ, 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 typ.
Ja pier, co on miał? Co on miał? Ja pier, jakie itemy!
Daj mi coś. Typ, uważaj. Miał chociaż pompę? No gówno.
Ja mam pompę, masz!
Nie, dobra, to już jest.
Ja pier, spierniczaj. Spierniczaj stąd!
Impulsem! Jak ty się dla mnie się poświęcasz, X D. Sigma, like. Widzowie, like dla Cornel... Kurwa, Kaperox. To się wytnie.
Ja pies, zabiłam siebie, nie?
O kurwa. Dobra, trudno. To się wyklepie.
Ja spierniczam.
Ej! Chodź, chodź. Nie, oni tam są. Jestem tu.
A ciocia pojechała? A.
Dobra, spierdalam.
Ja miałam takie zajebiste i... Przepraszam, zajebiste.
A mów zajebiste, to nie jest przekleństwo.
Ale dostałem...
Chyba że jest i ja o czymś nie wiem. Nie, to, to już, to już byliśmy, to jest nasze. X D to jest nasze. I to jest nasze wszystko. X D.
Ja mam typa.
Jestem gdzieś, jestem gdzieś. Rzucam ci tam mini, może doleci. No nie doleci.
Ja mam tu typa.
Dostaję, dostaję tyły, dostaję tyły.
Uciekaj.
Nie mam jak, chłopie.
Dasz rada, moim zdaniem.
Ja się muszę klepać z kimś. Jakimś typem jest.
Nie.
Restarty się za minutę kończą. Typ, typ, typ. Typ tu idzie. Dobra, jest, leczyłaś się. Nie ma mnie! Debile. Nie widzą mnie. Debile. dwadzieścia sześć! Idę ci pomóc.
Typ, typ, typ.
dziewięć! Chowam się za drzewo i do naszych boksów lecę. Kurwa, wejść nie mogę. Przepraszam, widzowie.
Ja pier, jak ja nie dostałam, cud.
Jezu. Jest na ziemi. Jesteś tu?
Impulsy, dawaj. Tak, ja, ja żyję.
Czekaj, lecę do ciebie, bo ja dostaję. To jest snajpy dostałem.
Chodź tu.
Jestem obok, jestem obok. Y, typy w nas walą. Masz to mini.
Masz ammo, pompy.
Mam, mamo, wszystko mam.
Nie mam, niepotrzebne mi. Masz jakiś ten, yy, um, te macy?
Mam. Mam. Masz.
Masz trochę, trochę, po pięćdziesiąt daj.
Masz!
Dobra, tyle, tyle, tyle.
Kurwa. Co ty, to ja się będę opierdzielał. Mam zajebistą broń na blisko.
Tu są już w krzaku chyba ktoś. Na sto procent.
Nie, siedźmy na razie w tym boksach, bo na razie tak siedźmy, bo jest dobrze. Nie, nie podjeżdżajmy. Będziemy, musimy, masz apteczki?
No, ja lecę.
Leci na rzut, na zrzuta. Bierz to wszystko.
Chodź.
I my od razu tutaj będziemy siedzieć. Co było?
Hmm, rzuć to.
Muszą nam, musimy mieć apteczki, bo jak bez apteczek, to my sobie rady nie damy.
Mam, mam dwie, mam dwie.
Dobra, to na luzie, bo my będziemy chyba na strefę walić się z typem.
Mam trzy te impulsy, sześć poduszek.
Pięć, pięć składów zostało, pięć składów.
Jo! To jest typ.
Yy, wszyscy są w parze, wszyscy, wszyscy mają duo. Ale to zniszczymy.
Ej, apteczka tu jest.
Gdzie?
Poświęcam się.
Nie, chłopie, daj sobie. Dawaj, kolapsujemy, kolapsujemy to. Dostałem, dostałem. Kurwa. Przepraszam. Już się sam zapomniałem.
On jest chyba sam.
Nie, on nie są.
On jest sam!
No to dawaj. Tylko że on...
Dobra, lecimy?
No dawaj.
Chodź.
Dawaj, bo to ty!
Spada ma, ale ma mało. Ej, pod spodem jestem. Pod spodem.
Jestem dead. Mnie ty zabił.
Ej, skąd odwalił?
Nie wiem. Chyba z tyłów mnie walili. No z tyłu, na tyły, tyły miałem.
Ale top cztery jest, dobrze.
Dobra! Elita plus cztery procent, mam elitę dziewięćdziesiąt pięć procent, goto.
Plus dwie, dobra, dawaj.
Goto. Goto, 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 goto.
Champion mnie zabił.
Wbijowi, widzo, widzowie, dawajcie sobie, bo wbijamy tysiąc. Już jest siedemset ileś chyba, albo osiemset. Nie wiem.
Co?
No.
Ile ty masz subów?
Zaraz ci screena ci mogę później wysłać.
Jak ty ma, jak ty się nazywasz?
Chodź. Ja ci później wyślę link do moich filmów. I w ogólnie kanał ci wyślę.
Jak ty się nazywasz?
No powiem ci po odcinku, Boże! Boże! Na luzie jak coś, nie? To jest takie... Jakby...
Spoceniec, Fortnite'owiec, jak ty się nazywasz?
No Fortnite'owych to ja kiedyś miałem.
Jak ty się jeszcze nazywasz? Powiedz, please.
No później!
Teraz! Kurwa.
Po odcinku.
No, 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 no. Skibidi Toilet goni mnie. Ja tę piosenkę. Idę. Shiton! Dostaję Shitona właśnie. Travis Scott. Travis Szczoch. Travis Szczoch.
Mamy Travisa?
Nie wiem.
Aha. Dobra, to gdzie lecimy? Tu chyba.
Nie wiem.
No to ja mam to gdzieś. Albo nie, lecę na, na Sigmę lecę.
Ej!
Albo nie, dawaj. Ej, ale... Kurde, ale, ale że mi, ale idealnie?
Nie, trzydzieści typów leci.
Ło. I perfekcyjnie polecę na skrzynię.
Bierz to, bierz to, bierz to, bierz to. Dobra. Zostaje dead. Ale tutaj są impulsy. Aha, bracie. Brawo! Brawo.
Jednych chyba mniej.
<laughs>
Chyba że to widzowie były, przepraszam.
No ren. Przepraszaj teraz, teraz.
Ej, dobrze, że miałam ten, ten spamera, bo bym nie pokonała ich na pewno.
E, jakieś hity masz dla mnie?
No, jakieś tam są jakieś cheaterskie. Też tym pompę mógł dać.
Masz dwa mini.
Ja mam, ja mam.
Digielek epicki, łatwo.
Co?
No, epicki digiel.
Niemożliwe.
O. Wszystko jest możliwe. Dobra. Akadima pana Głupa.
Tep, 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 czekaj, on tu przyjdzie.
Witajcie w naszej...
Dead?
Sztucera mam. Witajcie w naszej bajce.
Typ jeden, tu jest, tu jest typ. Tu jest typ.
Ej, bo ja słyszałem, jak tutaj typ gdzieś leciał.
Weź go znajdź. No wiem.
Nie ma.
No nie masz. O tu, tu.
Prawie dostał dygielka. No on nie dostaje, nie. I no.
Co?
Co ja śpiewam?
Co mówisz? No.
No.
Ma. Ej, chcesz spamera?
Przepraszam. No mogę.
No to tu ci zostawiam.
Ja mam tego, yy, karabin szturmowy. O.
Pompa by się lepsza przydała.
I no.
To jest...
Kto lubi, kto lubi, napiszcie w komentarzu, z kim byście chcieli zagrać. I w co? Chcecie jeden v jeden, to może.
Piszcie swój nick widzowie w komentarzu.
Piszcie swoje niki, to może kiedyś wam może jakiegoś gifcika wyślę. Coś ty zrobiła!
Niebieska skrzynka.
Bierz to.
Dobra. Ja robię rytuał. Patrz.
Maców mam mało. Ej, ja w ogóle maców nie mam. Mam, ale mało bardzo. Serio, bardzo.
Skar!
Skar!
O, tak.
Nie, mam kolejną niebieską skrzynkę.
Dawaj, bierz.
To! Takiego spamera.
Jo, spamer.
Ja, Jezu, jakby tutaj był Scar, to ja przysięgam. Albo spas, to ja mówię... Nie, no ja, ja bym skoczył wtedy, nie?
Byś się zabił, to ja bym wzięła taką spazę i byś...
Kurde, o kurde.
Typy, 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 połóż!
Jestem u ciebie, jestem u ciebie, jestem u ciebie, jestem u ciebie.
Ale mają mało.
Gdzie? Tu. Aha. Widzę jeden dead. No to gin!
A, tak nie wolno przeklinać.
<gasps> Przepraszam. Już nie będę. No i tymczasem tym my przekry- przeknęliśmy już na tym filmie chyba z pięć razy, nie?
I już ma to.
Czekaj, leci, leci, leci. Tu nie. Gdzie ja strzelam?
Ja miałem jakąś pompę fajną.
Mm-mm.
A tamten miał?
Ja mam szarą cały czas. Tak.
Ej, mam twoją ulubioną broń. Tu jest.
Jaką? Jakaś
To, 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 takie coś.
batata. A to! Ja sobie to wezmę.
Prawda?
I spamera sobie wezmę, a gielka na koniec.
Prawda? Dobra, ja lecę tam.
Kurde, mogłeś na mnie poczekać też.
Gdzie?
trzydzieści pięć, sześćdziesiąt crack? Dead.
Tam leci kolejny.
Co mam za na jeden?
Mam kolejnego, pomóż.
Yy, dostaję, dostałem prawie snajpę. Pomóż, pomóż, pomóż.
Lecę.
To pomóż, bo oni będą dojeżdżać chyba. Nie wiem skąd.
Gdzie oni są?
Dostałem snajpę, nie wiem skąd, przysięgam. Nie wiem.
Tam, tam, tam. Uważaj! Dojeżdżają!
Uleczę się tylko.
Fuck.
Zatrzymaj. Zostało osiemdziesiąt crack, dead? I co, było dojeżdżać?
Dedam, dedam.
Dead.
Dawaj, dawaj! Please! Ja się resetuję.
No cracked. Dead.
Jo! Jezu! Ja lecę, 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 lecę.
Moja ulubiona broń i jeszcze legendarna w dodatku. I snajpa dla ciebie.
Nie. I dostaję, dostaję, pomóż. Ja pier...
Jak ja mam ci kurde pomóc?
Pompa złota?
Masz tu dwa bigi. Ja piję.
Gdzie jest mój skar?
Nie wiem.
Dojeżdżają.
Ja piję biga. Masz biga tu.
Gdzie jest mój skar?
Nie wiem. Tu gdzieś jest. Uważaj, dojeżdżają.
Gdzie jest tam?
W dupie miej tego skara na razie.
Tam jest.
Są tu.
Tu jest.
Buduj z tego, z cegły buduj teraz, bo tutaj już to spokojnie. Teraz z cegły buduj.
Ja mam to złote.
<gasps> Dasz mi to?
No.
Wymienimy się, wymienimy się.
Dzięki.
To jest, to jest broń, przez, przez którą wygraliśmy na diamencie, nie? Na diamencie to ludzie stoją i się nie ruszają, nie ruszają. Masz tutaj digierkę, jak chcesz. Ej, bo strefy nie mamy, uciekamy chyba.
Nie, czekaj, ja muszę skara dorwać. Tu są. I zabrali skara mojego pięknego.
Kurde.
Ja nie daruję. Patrz, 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 patrz.
Został sto pięć, jeden. Nie wiem skąd. Skąd? Tam. Dostał snajpę ten? Duś go! Duś go tutaj.
Nie mam. Dodam, dodam. Tu jest, tu jest.
Dobra.
Leż, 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 leż.
Czekaj. Kurwa, ile?
Skar mój, mój skar. To był mój skar.
Dawaj, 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 dawaj. Ja ci oddam, ja ci oddam, ja ci oddam, na luzie.
Dasz. Dobra. Typy, typek.
Bierz to, bierz to, bierz tego skara.
Nie mam apteczkę mi daj! Trzymaj, trzymaj, trzymaj tył!
Ulecz się. Trudno.
Do góry.
Masz impulsy?
Nie mam!
Kurwa.
Dobra, uciekamy.
Dojeżdżają.
Mam apteczkę, mam apteczkę.
Dostałem snajpę, lecz, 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 lecz. Będę dojeżdżać.
Masz apteczkę?
Mam, na luzie, trzymaj. Dobra, ty uciekaj do tej strefy, ja mam to w dupie, uciekaj.
Czy ja mam apteczkę? Dostał! sto pięćdziesiąt chyba dostał. Nie wiem, sto pięćdziesiąt. Mam apteczkę, mam apteczkę, spokojnie.
Dobra, spierdzielam.
Trzymaj, trzymaj mnie.
Chodź.
Trzymaj, trzymaj, bo muszę się uleczyć.
Ty się lecz, a i później od razu uciekamy. Nie otwieraj, nie wychylaj, nic nie rób.
Czekaj.
Od, dojeżdżają, dojeżdżają. Kurwa no.
Ja nie... Ej, dostałam, ale nie dostałam nic.
Kurde, dostała, ale nie dostała. Kurde, my tu robimy walkę o życie i śmierć.
Nie mam już tej.
Apteczek?
No.
Ja.
Ale chuj.
Nie widzisz mojego tego. H P.
Fuck.
Dostałem snajpę.
Ja pierdolę.
No to dupa.
Resetuj się, res...
Nie, ty leć, uciekaj, ja się resetuję. Bierz to i to wszystko i...
Biorę twoje itemy.
Ale oddasz mi.
Tak.
No rozpierdzielaj stąd!
Nie, ja nie, nie dam rady.
Ja będę musiał. Lecz się! Lecz się!
Mam twoje itemy, ale nie mam swojej snajper. Poświęciłam się.
Ale Oni w strefie dalej siedzą. Ej, oddasz?
Masz, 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 chodź, chodź. Mam to, tylko udało mi się zebrać.
Nie, daj, daj. Dobra, spoko, na luzie. Dasz ammo?
Tu. Do czego?
No do wszystkiego ogólnie.
Jakiego?
O, uważaj!
Trzymaj. Trzy.
Ja trzymam, ty mi daj. Dobra, tyle, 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 dobra. I do pompy jeszcze, o, dobra. Może być tyle, tyle, tyle.
Dobra, trzymam, trzymam.
Do pompy mam mało.
Cześć.
Masz mini? Daj mini. Masz.
Nie mam mini, nie mam nic lepszego. Tu są te typy, co nadaje.
Dawaj, może ich trzeba zabić. Lecą.
No zaraz!
Ale będzie plus, nie? Dead? Uwaga!
Ja pier...
Skolapsuje. Aj.
Co jest?
Skolapsował. Dobra, ale będzie plus. Jak nie wbije jeszcze elity, to jest dalej odcinek. To się nagrywa? To się nagrywa. Jest!
Dobra, y, za...
Champion! Champion! Mam czempiona.
Serio?
Tak! Champion! Champion!
Widzowie, wbijamy Unreala.
Mam champion dwadzieścia dwa procent.
Wbijamy Unreala.
Dobra.
Dobra, y, zaraz ze dwu...
Dobra. Widzowie, postaramy się wbić Unreala może. Widzowie, ostatnia rundka i zobaczymy, jak co z tego wyjdzie. Albo normalnie w tym odcinku zobaczymy, czy nam się uda wbić. Mam nadzieję, że nam się uda. Um, nie wiem, czy wy wiecie, ale jesteśmy naprawdę bardzo... No, trochę spoceni jesteśmy, no ale nie aż tak bardzo, bo po prostu jakby nie jesteśmy jeszcze rozgrzani do końca. No ale jakby nas ten typ nie skolapsował, to by miał czempiona dwadzieścia osiem procent pewnie, <laughs> albo więcej. No ale trudno, wbijamy Unreala. Jak ja teraz mam czempiona, to jako jedyny... W... Nie, jako... Kurna, nie no, Kaperek też ma. Nie, jako jedyny, kurde, mam prawie czempiona. Nie no, mam czempiona, no kurde, ja się jaram. Czempion, łatwo, czempion, czempion, czempion. Kurde. Dobra widzowie, tutaj się zacznie nowy odcinek, teraz kończymy ten odcinek i na razie.